Siema, tu Kamas pięć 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 i w tym filmiku będziemy się wyprowadzać z naszej yy, pierwszej domu.
Niżej homo.
Dobra.
Z naszej pierwszej domu?
<laughs> Sorry.
<laughs>
Pierwszego domu.
Wydobyliśmy ten węgiel, jak widzicie.
Kurczę.
O, miejsce.
Nie, starczy. Ajej, siekierko. O, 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 o.
Oh my god.
Kwiatki wyrzucę i wyrzucę jeszcze.
Dirta. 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 No mam. A piecyki są niepotrzebne.
Wezmę sobie. A pochodnie? Hmm.
Nie. Przecież tak nie mam miejsca na pochodnie.
A na nic nie wiem.
No właśnie. A to nie trzeba na razie.
Co nam się wzięło zamiast tego, zamiast dirta?
Sandstone. Sandstone.
A może wełnę?
Sandstone wywalę. Za kwiatka.
Nie.
Za ziemię.
Nie. O.
Za rózgę. Jak, jak ty to mówisz?
Miałem już? A nie, nie, dobra, idziemy. Drzwi też. A nie, drzwi mam.
Mówi. A, to po, to po to zrobiłeś zapasowe.
A dobra, zostawimy. No.
Mm, ale Kamas mądry.
Dobra, idziemy gdzieś szukać naszej nowej. Zbudujemy po prostu fundament. O, to nasza szklarnia. Idziemy gdzieś tam.
Pozostawimy ją na razie.
Poczekaj, może zrobimy turboxa i łódkę.
No właśnie, pokażę wam, jak się łódkę robi. A mam drewno. To będzie problem.
Mamy!
A, wymiatamy. Ale się robiło. Tak się robi łódkę.
Ta łódka się bierze.
Haha. To pierwszy.
Nic się nam przyda.
No, trzymamy, no ale cóż.
<laughs> No właśnie. Nie no.
Jedziemy. E, zaczekaj.
Oj. Uważajcie, bo łódka jak czegoś dotknie, ona się rozwala.
No,
Wyskakują z niej patyki i deski.
cztery patyki i cztery deski.
No coś jest, jakaś jaskinia.
No ale pierwsze musimy jakoś płaski, fajny teren. Tu najlepiej, no nie?
<laughs>
Ale fajne.
Oj.
Ale na pustyni, koło pustyni najlepiej. Kaktusy można.
Patrz, teraz coś odkryłem.
Co?
Skręcasz kamerką, łódka jedzie w tą stronę.
Co? Ha, jak fajne. Myślałem, że to śnieg. O, glina.
Woli... A, nie będę wydobywał. Tak się znajdziemy.
To potem cięcie pewnie zrobimy, jak będę budować, bo chcemy z cegieł, no nie?
Po, po co cięcie? Po prostu przyspieszymy filmik.
U.
Widzicie kałamarnicę.
Ale nie, gdy będę zdobywać tego.
O kurczę, ciemno się robi.
Zaraz będzie ciemno.
Będziemy musieli wykopać jakąś dziurę i się...
No to zostaw przy tym tę łódkę i...
Mhm, mhm, tu się wstawiamy.
No tu.
Pamiętaj, w ziemi kop. Jak ty to mówisz, w glinie.
Ach.
Łopatą, widzicie, mamy metalowe narzędzia. Trzy starczy. No i teraz, o, starczy. Już mamy domek.
Musimy się zakryć, żeby nic nie zjadł. O, tak.
Wiemy łóżka. No i możemy iść spać. Dobranoc.
Gdzie? No szybko bazę zrobiliśmy.
No.
Na jedną noc.
Uważaj, bo coś cię może i tak zjeść. Tak. Miecza nie musz.
No tak, to już nie ma.
A w sumie łódką to wszystko. Szybko odjeżdżaj łódką. Odjeżdżaj łódką. Chyba odpływaj, ale dobra.
Ciekawe, czy są jeszcze jakieś potwory. A nie, nie zdążyły się chyba stworzyć.
No, to dobra. To było wtedy ciekawe, gdy Slima znaleźliśmy.
Mm. Ale jeszcze nie widziałem żadnego filmiku, w którym yy, ktoś znalazł slima.
Było. No, kolejna glina? Kolejna.
Gorzej.
To potem ją tu wydobywamy i się z cegieł zrobi domek.
Kurczę.
A gdzie by tu fajną miejscówkę zrobić?
Mm. Że tutaj gdzieś.
No nie wiem, jak chcesz.
Hmm.
Gdzieś w tych okolicach chyba. Co tam jest?
Krowa.
Kąpie się?
Albo?
Krowa. Krowa.
Nie.
Nie, klocek. Trochę dziwnie. Aha, podwodne pole gravelu.
Oj, oj, oj.
Uuu, wow.
O nie, to jest...
Gravel.
Oj, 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 oj.
Jeszcze trochę pojedź dalej.
Może tu weźmiemy te drzewa. Mm, piasek. Źle. Gravel.
Jaka fajna. Krzyż. Ohoho. Trzcina i zabierz.
Tak nie mam miejsca.
Dobra. No w tamtą stronę jeszcze trochę pojedziemy. Pewnie będzie teraz ścinać, bo się będzie generować, no ale cóż poradzić. Jedziemy. Uuu, jak fajnie. Tu może.
Jest piasek.
Fajne mam przyrząd do pokazywania.
Otóż to, otóż to. Oj, chyba nie wykręcimy. A jednak.
Titanic. Minetanik.
No kurczę.
Tu może tam w głąb pójdziemy. Fajne będzie. No nie?
Potrzebna nam będzie łódka.
Zostaw na razie wreszcie.
No, sama się rozwaliła.
Widzisz sama. Sama chciała, żebyśmy, żeby poszła z nami. Y, zombie, zombie!
Ach, chodź tu. Woja, wojna!
Chodź, chodź.
Dobra, nie idź, nie idź. Monster spawner, czy mi się zdaje? Ale idź.
Idę.
Te, ale... Spokój się. Idź do tego, idź do... Idź. Ja sobie bazę znaleźć. Ach, ten kamas, on lubi bijaty, bijatyki.
Węgla mi niepotrzebne do to.
Na razie nie. Dobra, włączę w trzy.
Ło!
Nie idź, nie idź.
O kurczę! Ale chmary.
Nie idź tam na razie. Skutki robisz?
Nie.
Aha, to fel.
Hm.
Na dół. Okej. No idź gdzieś w głąb zobaczyć. O, w lewo, w lewo. Gdzieś. Idź tam dalej. W lewo. W lewo.
Złe miejsce, same jaskinie. Mm.
E.
Tu się da pochodnia, one się będą palić te potworki. No ja cię, co to za teren wybrałeś?
W lewo. Jeszcze. Jeszcze, jeszcze.
Gdzie tam?
No tam.
Może znowu.
Koło gdzieś wody. O, tam, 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 tam. Tam, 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 tam. Się tam wyrówna teren i będzie wszystko.
Może tu? O tam, gdzie fajny taki widok na górę.
O, tu, tu. Koło tego drzewka samotnego. Widzisz?
No.
Możesz sobie mógł molo zrobić. Jak ty kama lubisz.
O, na, na tamten. Dobrze, dobra.
Aha. Widzisz?
Nie chce mi się chodzić.
Wyrównaj teren.
Będę skakał. Nie trzeba. <laughs>
Trzeba, trzeba. Ile gliny, widziałeś? Dobra, dodaj.
Gdzie?
I podpal drzewko. Nie chcę. Nie tnij go. Będę bardziej ekologiczni.
O!
Ale w siebie nie.
O! O!
Fajny teren nawet.
Tu, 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 tu. Muszę to wyrównać.
A jak myślisz, zrobić cięcie i wyrównam? No to dość dużo zajmie. Co?
Nie wiem, do połowy zrobimy, nie zobaczymy jak szybko.
W sumie czas, ale dobra.
Głupia krowa, musi tu być!
Przyszła po swoją przyjaciółkę, ale jej nie ma. Teraz ją szuka. Widzisz? Ty zbrodniłeś tą krowę.
<laughs>
To było z takiego fajnego filmu. Rrr, no nie?
No.
On zbrodnił tą kobietę.
Szybko.
Dokończ ten kawałek, zrobimy cięcie.
No, może po co cięcie.
Bo musimy cegły pozdobywać.
A no.
A źle by to trwało.
To to i czekajcie, zaraz wrócimy. Dobra, tak, wyrównaliśmy teren, teraz musimy skończyć już, bo mamy mało czasu. W następnym filmiku pokażemy wam, jak zbudować ten domek do końca. No, dziękuję, nara.
Nara.